Witam wszystkich bardzo serdecznie w dniu dzisiejszym. Dzisiaj zrobimy sobie przegląd opcji do ewolucji jedenastka Toty, także bez zbędnego lecimy z materiałem. Także mamy nową ewolucję, ona się nazywa jedenastka Toty. Generalnie jeżeli chodzi o boosty, które tu dostajemy, głównie to są boosty statystyk, tak? W zasadzie nie mamy żadnego playstylu, dostajemy słabszą nogę i sztuczki na maksymalnie cztery, tak? Plus jeden i jest cap na cztery. Tutaj mamy taką grafikę z FUT Scoreboarda, dostajemy plus cztery pace'a, plus pięć shootingu, plus siedem podań, plus pięć driblingu, plus sześć obrony i fizyczności, dodatkowo plus jeden słabszej nogi i sztuczek. Nie dostajemy żadnych playstyli. Jeżeli chodzi o kapy, to większość jest statystyk skapowana na osiemdziesiąt siedem, tylko obrona jest na osiemdziesiąt dziewięć. No i max możemy mieć cztery na cztery zawodnika, overall maksymalny to osiemdziesiąt dziewięć, tak? Także patrząc po charakterystyce tej ewolucji, w mojej opinii najlepiej ona pasuje dla jakichś środkowych pomocników, czy to defensywnych, czy box to boxów, ewentualnie obrońców, tak? Czy to bocznych, czy to środkowych. Natomiast wiadomo, można tę ewolucję też dać na atakujących, jeżeli ktoś potrzebuje, też jak najbardziej jest to możliwe, ale największe value wydaje mi się płynie dla pomocników i bocznych obrońców, tak? Także jeżeli chodzi o kwestię jakichś takich e, opcji, tutaj sobie możemy na przykład przejrzeć, co ja mam w klubie, tak? No tutaj jeżeli chodzi o jakieś takie ciekawsze opcje, na przykład Buongiorno mi pasuje, tak? No tutaj wiadomo, ten Buongiorno za dużo nie dostaje, ale boost do osiemdziesięciu pięciu pace'a, tym bardziej, że planuję chyba jednak Bastoniego robić na ewolucję, y, która jest tą ewolucją Toty, także no Buongiorno też by tu pasował, bo no ma ten boost do tempa, tak? Tu na przykład mam tego Gravenbercha, tak? Którego kiedyś tam robiłem, a generalnie no to to nie jest jakaś taka najbardziej optymalna opcja, bo już była ta opcja z tym defem, natomiast tak czy siak, no dostaje naprawdę dużo tej defensywy, tak? On ma chyba osiemdziesiąt, siedemdziesiąt osiem na podstawie, tak? Także jakbym chciał mu właśnie podbić te statystyki, wydaje mi się, że to jest jedna z lepszych opcji, aczkolwiek no brakuje mi to trochę jakiegoś shopa czy wojownika, tak? Jednak, ale ten Gravenberch jest giga mocny tam, aczkolwiek widziałem, kurde, ktoś tam na Instagramie mi podsyłał, teraz wam kurde może to nawet pokażę, dajcie mi sekundę. Na Instagramie ktoś mi wysłał takiego, nie? osiemdziesiąt siedem e, tempa, w ogóle osiemdziesiąt dziewięć defensywy, nie? Także stary jako D M, no i to jest pewnie z Octopusa, także ma holdinga na plus plusie, czyli defensywnego pomocnika, także no ten to wygląda na totalną bestię, tak? Playstyle wyglądają w ten sposób, tak? Czyli tutaj mamy Bruisera, mamy Shopa, mamy Intercepta, tak? Także jako pomocnik defensywny jeszcze on ma taką posturę w grze, bo on jest taki chudy, ale jest giga wysoki, on ma taką, no można powiedzieć, że on ma aurę, nie? Ten Gravenberch, także ogólnie jak macie jakieś fajne ewolucje i się wam do tego łapią, to wydaje mi się, że jak najbardziej warto tu wrzucić, tak? No tutaj ten Gravenberch jest idealnym przykładem, że no, no totalna bestia, nie? No jakbym miał takiego, to stary. Na C D M go wrzucasz i jeszcze z bicepsem, to to wszystkich kurde przepycha równo, nie? E, natomiast no ja mam troszeczkę słabszego niestety. No ja mam niestety takiego, trochę gorszy, no ale w dalszym ciągu, jeżeli miałbym się zastanawiać nad tą ewolucją, to Gravenberch e, myślę, że jest jedną z opcji, którą jak najbardziej wezmę pod uwagę. Poza tym, no to mamy na przykład De Ketelaere, no nie wygląda jakoś wybitnie, tak, no raczej bym wolał rzucić na coś innego, tak? No bo możemy na przykład też podbić Varana, tak? Jak nie robimy tego Varana w tej ewolucji, no to mamy boost do podań i boost do tempa, tak? Jeszcze dodatkowo on tam dostanie trzy na cztery, tak? Także ta słabsza noga też jest jak najbardziej spoko. I ten Varane osiemdziesiąt sześć tempa, no w dalszym ciągu ciekawa opcja na środkową obronę. No to dużo jest możliwości. Tu na przykład mam tego Dawida Neresa, no tylko tu właśnie jest problem taki, że ta ewolucja za dużo strzałów nie daje i wydaje mi się, że to, że to jest lekki waste, tak? Tym bardziej, że poza jeden strzelania i tam trochę obrony, na której mi nie zależy, no to jakoś mega się nie dostanie. No Salibę też możecie wrzucić, tak? No jak ktoś, generalnie wolałbym, jak ktoś chce Salibę, to wolałbym Salibę wrzucić do tego, a na przykład do ewolucji Toty coś z playstylami generalnie zarzucić, tak? Także, ale co kto woli, tak? No ten Saliba osiemdziesiąt sześć tempa i te osiemdziesiąt dziewięć defa, no też y, bardzo dobra, tania opcja. To na przykład ten Rafinha z tiki-taką też się łapie, tak? On ma troszeczkę więcej sensu, bo ma osiemdziesiąt siedem strzelania. I tak go raczej nie będę wrzucał, bo ja już mam, mam takich skrzydłowych, że ten Rafinha to tam raczej nikomu tam nie zagrozi, ale też spoko, jak macie tego Rafinha, to też nie jest głupia opcja. Ten Auba na przykład się łapie, tylko ten Auba też raczej nic nie dostanie, jego lepiej wrzucić do tej ewolucji, co daje pięć sztuczek na napad. Elshara, o, jak macie tego Elshara, Elshar jedna z ciekawszych opcji, tak, no dostajemy boost do fizyczności i dodatkowo ma właśnie trzy słabszej nogi i ta ewolucja mu podbija na cztery, tak, także jak macie tego Elshara, też jest jedną z fajniejszych opcji, tak, szczególnie, że dostaje właśnie te pięć na cztery. Poza tym, no to, no tak sobie przeglądamy jakieś moje opcje, no na przykład tutaj mam takiego Marchisio, tak, no Marchisio jedna z ciekawszych opcji, wiadomo, trochę mu brakuje tych playstyli, tak, no ale podbijamy mu te statystyki na osiem sześć, osiem siedem, tak, no sporo właśnie takich box to boxów właśnie ma takie statystyki osiem sześć, osiem siedem, tak, ewentualnie ten def na osiem dziewięć, tak, także Marchisio też bardzo dobrze pasuje, tam widziałem, że Matuidi też pasuje, zaraz sobie jeszcze na F U T G G tam popatrzymy jakieś ciekawsze opcje. Tu mam na przykład też tego Paredesza i ten Paredes też wygląda zajebiście, tak, powiedziałbym, może nawet trochę lepiej od tego Gravenbercha, bardziej, że on ma tego y, Bruisera tutaj, aczkolwiek no nie ma takiej sylwetki jak Gravenberch, no Gravenberch to jest jednak kurde pierdzielona szafa, no on ma tam sto osiemdziesiąt centymetrów, też jest spoko, no jak macie jakiegoś tego Paredesza, no on też wygląda bardzo dobrze, no osiemdziesiąt dziewięć defa, ten mój ma większość tych playstyli defensywnych, no nie ma intercepta co prawda, ale jest jakaś tiki-taka, podania prostopadłe, także jako taki kurde rozgrywający cofnięty, on chyba ma na rolę cofnięty rozgrywający na S P, to kurde też jak najbardziej robi robotę, tym bardziej, że no odbiór piłki dziewięćdziesiąt cztery, no plus shop, także i siła strzału w ogóle dziewięćdziesiąt dziewięć, to też takie ciekawe, a może jakąś tri-, o, on ma trivelę nawet, kurde, także no, nawet pod jakieś trivelki by można kurde go wykorzystać, nie? Belanowa też się łapie, tak, no on też bardzo fajnie pasuje, bo on właśnie jest taki fizyczny, tak? Podbijamy mu fizyczność, dajemy mu obronę na osiemdziesiąt dziewięć, te playstyle ma pod tempo i tak dalej, także jak nie wrzuciliście do tego bocznego obrońcy, no to tutaj też dobrze pasuje, tak? Poza tym cztery na cztery, tak? Także ten boost nóg też jest yy, i sztuczek też jak najbardziej przydatny. To jest jakiś Hudson Odoi na przykład. No jak chcemy jakąś tanią kartę z finezją, on ma cztery na pięć, podbite strzelanie schodzącego na plus plusie, większość playstyli w sumie, jeżeli chodzi o dribbling, także też wygląda spoko. No to no, no jak ktoś chce jakąś grywalną wersję Szaki w sumie, no ale wygląda fajnie, tak? osiemdziesiąt dziewięć defa, bruiser na plusie, no nie ma co prawda intercepta, nie? Ale mamy jakieś podania, ale jakieś finezje mamy, także taki defensywny pomocnik z jakimś strzałem, z jakąś finezją, taki budżetowy jajaturę trochę wychodzi, <laughs> jakby nie patrzeć, nie?
Yaya Toure podstawowy, by the way, też się łapie do tego. Co tam jeszcze mamy? No Asensio na przykład ten, o, Endika, to jest ciekawa opcja. No on dostaje plus dwa defensywy, tak? Także ktoś, o, jeszcze ma cztery na cztery i bardzo dobry boost do podań. Tam widziałem, że on ma jakieś kurde podania na poziomie dziewięćdziesiąt dwa krótkich i dziewięćdziesiąt dwa długich. Nie ma co prawda playstyle pod podania, ale z ostatnim patchem już one nie są aż tak kluczowe, tak? A tak, no to, to mamy wszystkie playstyle defensywne, dodatkowo jeszcze quick stepa, osiemdziesiąt siedem tempa, no i tu właśnie mamy jeszcze boost do defensywy, także jak ktoś szuka taniego obrońcy, on teraz kosztuje jakieś dwadzieścia koła niecałe na rynku. Jak ktoś szuka taniego obrońcy, ma jak to połączyć, nie wiem, gra jakiś Dybalą, na przykład, no nie wiem, pot ma Dybalę, można sobie zrobić, jak ktoś powiedzmy zaczyna gierkę, chociaż nie, niekoniecznie, tak? No, no, no patrzcie, no osiemdziesiąt siedem tempa, mamy quickstepa i mamy wszystkie playstyle defensywne, tak? Także bardzo dobra opcja po prostu na tych ziutków, co tak kurde zapierdzielają tymi speed boostami i tak dalej, no to quickstepem można to kontrolować, tak? No w grze nie jest jakiś kurde nie wiadomo jaki, ale jest solidny, tak? Także patrząc na to, że ma dobre staty pod dribbling, obronę, wszystkie playstyle i quickstepa, no bardzo ciekawa opcja na środkową obronę w mojej opinii. Poza tym, no tak jeszcze możemy sobie popatrzeć parę tych, no tego Asensio też można rzucić, jak kogoś ten, chociaż Asensio to raczej jest waste, tak? On tylko z tej obrony i fizyczność, także raczej nie jest to optymalna opcja w mojej opinii. Co my tu jeszcze? O, Abdulhamid też jest ciekawy. Jak e, właśnie też z Romy, nie? W ogóle kurde bardzo ciekawe te karty z Romy są, tak? Mamy P O, który ma dziewięćdziesiąt trzy tempa, no boczny obrońca co prawda na plusie, tak? Ale no mamy tutaj P O, dostaje cztery na cztery, ma dziewięćdziesiąt trzy tempa z quickstepem i dodatkowo mamy podbicie defensywy do osiem dziewięć, fizyczności do osiem siedem. I tak wydaje mi się, że lepiej go wrzucić do tej defensywnej, ale jak ktoś chce jakiegoś takiego właśnie szybkiego obrońcę, to też jest ciekawa opcja. Tego Adnurego też można zrobić i on też wygląda fajnie, tak? To prawda, no tutaj może nie ma shopa jak z tej defensywnej, ale to jest ewolucja darmowa, tak? Mamy osiemdziesiąt dziewięć defensywy, osiemdziesiąt dziewięć defensive awareness, mamy tego Jokera, tak? Mamy boost do fizyczności, także cztery na cztery, także no mówię, no dla bocznych obrońców fajnie ta ewolucja wygląda, bardzo fajnie, tak samo dla jakichś środkowych pomocników. Neymara też można wrzucić, ale Neymara wydaje mi się lepiej do tej z S P O wrzucić, no ale ten Neymar wygląda tak, tak, no osiemdziesiąt strzelania, a tylko tamta to mu daje jakieś dodatkowe rzeczy i jeszcze strzelanie chyba bardziej mu podbija, także lepiej chyba dać Neymara do tej właśnie konkretnej, jeżeli chodzi o napad. Guendouzi też się łapie, tak? No ja już nie mogę go kliknąć. Ogólnie przypadek Guendouziego jest taki, ja chyba bym osobiście wolał wrzucić tego Guendouzi, który jest teraz wrzucony do numero futa jednak, bo on daje quick stepa, aczkolwiek to też jest dobra opcja, tak? No bo jeżeli chodzi o ten boost statystyk, no to on ma tam osiemdziesiąt dziewięć defa i defensywnie będzie lepszy, tak? Także ja bym osobiście chyba i tak wolał z numero futa ze względu na tego quick stepa, ale obie opcje są bardzo dobre, tak? No Jocola oczywiście, o, Sissoko się łapie, nie? Sissoko się łapie i Sissoko też wygląda zajebiście, tak? osiemdziesiąt dziewięć defensywy, osiemdziesiąt siedem fizyczności, playstyle defensywne, no to już wiadomo, niektórzy też pewnie tam sobie ustawili pod siebie tego Sissoko, także pewnie mają jakieś wersje z shopem czy coś takiego, także no ten Sissoko też wygląda zajebiście jako jakiś taki, w ogóle właśnie bardzo dobrze siedzi na S P D-kach ta ewolucja z tego co widzę, tak? Bo te osiemdziesiąt dziewięć defa, no to jest, jednak jest mocna sprawa. Także no tyle, jeżeli chodzi o jakiś przegląd mojego klubu, zobaczmy sobie może jeszcze co tam na Futbinie jest ciekawego, tak, no bo, znaczy na Futbinie, generalnie dużo osób też mnie pyta, z jakich tych stron korzystam odnośnie tych ewolucji i tak dalej, no ja korzystam albo z Futbin, futbin kropka com, ewentualnie jest jeszcze fut kropka g g, jakby używam tego i tego, tak, czasem tego używam, czasem tego używam. Dzisiaj sobie sprawdzimy na Futbinie jakieś proponowane opcje, no bo taki mam kaprys, tak, także tak to wygląda. No tutaj mamy na przykład Van de Vena, tego z Trackstarsa, tak, no tutaj, bo dostajemy ten boost do osiemdziesięciu dziewięciu defa, dodatkowo boosty, aczkolwiek no te boosty nie są jakieś mocne, ale zawsze jakieś są, tak, aczkolwiek no z tym Van de Venem jest taki problem, że on nie ma za bardzo tych playstyli defensywnych, ale jak macie jakąś wersję po ewolucji Van de Vena, myślę, że jak najbardziej jedna z ciekawszych opcji, tak, także e, tutaj jakiś w ogóle Gores United, kurde ma, co to jest? I to można zrobić wszystko teraz. Mentality Monster, Creative Catalyst, Facilitator. A, dobra, to jest to podbijająco. Ty, no nie jest głupi, tak? No jako takie pięć na cztery, tak, sto siedemdziesiąt trzy centymetry, także taki niższy. No wykończenia nie ma za dużo, tak? Ale jako taki kurde pomocnik ofensywny, no raczej bardziej C A M. Dla fanów United, kurde, nie jest to głupia opcja, patrząc na to, że to można zrobić z brązowej karty i nawet można ją kupić, tak? Także no nie wygląda to źle, ciekawa, tak? Dla fanów United dziewięćdziesiąt dziewięć ataki positioning. No powiem wam tak, ja mam tego Kwarę to ty, on ma właśnie dziewięćdziesiąt dziewięć, no ustawia się niesamowicie, tak? Także <laughs> fajna sprawa. Tutaj nie wiem, Tchouaméni na przykład też się łapie. Aha, i on jest Octopusa dwójki, ten Octopus już się skończył z tego co widzę, ale jak ktoś zrobił tego Octopusa, ja akurat zrobiłem tą inną. Ale jak ktoś zrobił tego Octopusa, no to może go wrzucić do tego. Wygląda naprawdę bardzo dobrze, tak? No tutaj mamy osiemdziesiąt dziewięć defensywy też, osiemdziesiąt siedem pace'a, także on też może grać na środkowej obronie, nie ma co prawda roli do tego, ale też można, tak? No a z tymi statami defensywnymi to boost tempa też fajny. No jedyny problem jest taki, znaczy to w zasadzie nie jest już problem, tak? No brak playstyle na podania, ale z takimi statami na podania, no to na przykład mam Camavingę, który też nie ma status podania, ale ma dobre statystyki bazowe, już po tym patchu jak najbardziej jest on do przeżycia, tak? Aczkolwiek chyba i tak pójdę w Bastoniego, jak kurde będę robił tego Bastoniego, bo jednak lepiej mieć playstyle niż nie mieć, a jednak będzie pierdzielona szafa. Na pewno go przetestuję, zobaczymy. W każdym razie ten Tchouaméni, tak, no większość tych playstyle defensywnych, mamy cztery na cztery, osiemdziesiąt osiem centymetrów, dobre staty w każdym aspekcie, także jako taki środkowy pomocnik defensywny, który jeszcze ma deep lying playmakera na plus plusie. Fajna sprawa, bardzo dobra akcja właśnie, jeżeli chodzi o C D M. A tutaj mamy tego Lamparda, który ma większość y, statystyk y, na osiem siedem, def ma na osiem sześć, również dobra opcja, jak ktoś zrobił tego Lamparda, jak najbardziej spoko, boosty. Jeszcze niektórzy tam pewnie porobili jakieś dodatkowe ewolucje, to jeżeli wam się łapie ten Lampard, no to tym bardziej spoko. Yy, także cztery na cztery tutaj mamy, mamy, a on nie ma power shota w ogóle ten Lampard, on ma tą baterię, ale no w dalszym ciągu jak ktoś szuka jakiegoś takiego box to boxa, to Jest to dobra opcja ten Lampard, jak najbardziej. Co my mamy? Gallagher, ten Gallagher mnie ciekawi. Ja go w sumie jakoś mega za bardzo nie widziałem. Tutaj mamy właśnie większość tych statystyk osiem sześć osiem siedem, e, defensywa na osiem dziewięć, jeszcze ma intercepta na plusie, cztery na cztery. Tu jest jakiś technikal, jakiś press proven, tak, no tutaj jakieś przepychanie się, podanie prostopadłe, mocne podania, także no taki bardzo wszechstronny box to box, tak. On ma tutaj playmakera na plusie, no ale box to boxa też można go jak najbardziej ustawić. No i z tym interceptem i przepychaniem plus te statystyki, to wygląda naprawdę elegancko, tak? Jeżeli szukamy takiej trochę bardziej opcji rozgrywającej plus defensywnej, to Gala, ten Gallagher wygląda zajebiście. A nawet, kurde, można go kupić, tak? Także dla fanów jakiegoś Atletico na przykład, czy coś, no bardzo dobrze ten Gallagher wygląda. Elegancki. O, Thuram oczywiście też się łapie, jak ktoś tam nie robił tego Thurama ewolucji, no to teraz ma tego Thurama na osiem dziewięć, osiem dziewięć defa, no w dalszym ciągu bardzo mocna opcja, tak? On jest giga wysoki, boost do driblingu, generalnie większość statystyk eleganckich na, na wykończenie ma na osiemdziesiąt dziewięć, tak? Także w dalszym ciągu bardzo dobra opcja na C M-ie czy tam C D M-ie, tak? Taki fizyczny box to box jak najbardziej yy, będzie git. Tak samo Ramirez na przykład tutaj też się łapie. Boost do strzelania, bardzo duży boost do podań. Ramirezem w tej edycji nie grałem, ale on zawsze był taki, kurde, on był wszędzie i wszystko przecinał, tak? Także z tym boostem, jak ktoś ma tego Ramireza, holding plus plus, wydaje mi się, że też <laughs> bardzo mocna opcja, tym bardziej, że ma cztery na cztery w tej e, opcji. Ogólny boost statystyk bardzo dobry, tak? Także no świetnie wygląda ten Ramirez. No może jeżeli chodzi o jakąś kwestię fizyczności, w sensie siły plus brak bruisera, no to może by się to przydało, ale jeżeli chodzi o jakieś takie przecinanie podań i on ma właśnie taką sylwetkę, że on jest wszędzie, tak? Także Ramirez też wygląda zajebiście. Matuidi też bardzo dobrze właśnie pasuje do tej ewolucji, bo mu podbijamy shooting, podbijamy mu defensywę na osiemdziesiąt dziewięć, także porównując tą wersją Prime, to tak naprawdę on jest lepszy od tej wersji Prime, nie? Jeszcze on ma chyba Quickstepa, tak, on ma jeszcze Quickstepa przy pace'ie osiemdziesiąt siedem, cztery na cztery lewonożny, także jeżeli chodzi właśnie o takiego szybkiego C D M-a, to zajebista sprawa, no jedyne co to jeszcze jakby miała bicepsa, nie, że tam można było się tym przepychać, ale to tam, ja tam jestem Advanced Defending Merchant, kurde, zaawansowana obrona tego typu, to by mi się to przydało, ale ile osób tego używa tak naprawdę, to nie wiem w sumie. A tutaj mamy Quickstepa, mamy Shopa, Intercepta, mocne podania, <laughs> także ten Matuidi też wygląda świetnie, no nie oszukujmy się. Poza tym co tu mamy? Essiena, tak jak można, jak ktoś ma jakąś opcję Essiena, też wygląda zajebiście. Mamy Jockey Movement, mamy Shopa, jakieś playstyle pod rozgrywanie, pod tego power shota boost do strzelania też spoko, bateryjka wiadomo, holding plus plus, także ikona, osiemdziesiąt sześć pace'a, jockey na plusie, bardzo fajny C D M, tak. Cristiano Ronaldo jakiś się łapie, z Informa, tak. No tutaj wiadomo, tego pace'a osiem cztery, jak to chce jakąś grywalną wersję Ronaldo, no to tutaj jak najbardziej takie boosty dostajemy, tak, aczkolwiek no wiadomo, no ten dribbling w dalszym ciągu trochę nisko z tym balansem, ale, ale w dalszym ciągu tutaj jak ktoś chce jakąś grywalną wersję Ronaldo, to on też się tu jak, jak najbardziej łapie. Guendouzi, właśnie o tym Guendouzi mówiliśmy i tutaj ten Guendouzi wygląda w ten sposób, tak, staty osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt dziewięć defa, tak, także wygląda bardzo dobrze.
Aczkolwiek mówię, no tutaj jeszcze jest ta opcja z numero futa, tak? Ja bym chyba osobiście chyba mimo wszystko poszedł w to, z racji tego, że tutaj jest ten quickstep, tak? I ja mu podbijam mu y, te tempo. Tam chyba jeszcze jakiś playstyle do tego dostaję, nie, nie jestem pewien, tak? Ale ja osobiście bym chyba wolał robić tego z quickstepem, tak? Bo po prostu to jest boost do tempa. Aczkolwiek no ten też nie jest zły, tak? No ten jednak no również bardzo dobra, tak? No jednak mamy tutaj boost do defensywy, osiemdziesiąt dziewięć defensywy, plus jeszcze ten tempo dalszy ciągu jest na osiem siedem, także ten też wygląda spoko, tym bardziej, że nie wiem jak z tymi sztuczkami, on chyba ma cztery na cztery, no on ma cztery na cztery w standardzie. Także ja bym wolał numero futa, ewolucję, ale to też jest dobra opcja. Co to jeszcze? O Sissoko, no to mówiłem, no tutaj też jakaś Mentality Monster, a, bo ja mu Mentality Monstera też można dać. No w każdym razie, no ten Sissoko, no wygląda zajebiście, tym bardziej, że pewnie też <laughs> duża osób, liczba osób ma jakieś jeszcze dodatkowe playstyle, tak jak już pokazywałem, także Sissoko też jedna z lepszych opcji. Walkera można zrobić, aczkolwiek Walkera raczej bym wolał zrobić mimo wszystko w tej defensywnej, jak ktoś chce Walkera bardziej. Leao też się łapie, jak wiadomo, zawsze tutaj daje radę, jeżeli chodzi o kwestię jakiejś ewolucji, tak, no mamy tutaj wykończenie na osiemdziesiąt osiem, tak, no mamy boost do wykończenia, także jak ktoś chce jakąś grywalną wersję Leao, no to w dalszym ciągu jest karta bardzo w mecie, tak, no pięć sztuczek, trickster, rapid, quickstep, jakaś finezja podstawowa, nawet prostopadłe podania, także jak ktoś gra na tym inside forwardzie przy cztery dwa jeden trzy chociażby, to ten Leao w dalszym ciągu jest w stanie zrobić damage bez wątpienia, także jak najbardziej spoko opcja. Wydaje mi się, że to Futbin zamula, dobra, dawaj na Foot G G. Zaire Emery, tam wiedziałem, że on właśnie bardzo fajnie, bo on właśnie ma tą kartę Rush, jak ktoś ma tą kartę Rush, no on też wygląda bardzo dobrze, bo to jest taki troszeczkę zwinniejszy, tak, ma sto osiemdziesiąt osiem centymetrów, bardzo fajne staty pod dribbling, quick step, jakiś intercept, tiki-taka podstawowa, właśnie podbijamy mu tą defensywę do osiemdziesiąt dziewięć i fizyczność. Jeżeli ktoś właśnie chce mie-, mieć takiego zwinnego C D M-a, trochę takiego bardziej technicznego ziutka na C D M-ie, chociaż technikala nie ma, no to Zaire Emery fajnie właśnie, bardzo dobrze wygląda. Tam jakiegoś Kluiverta można zrobić w ogóle z Informa. Taki nawet ciekawy, tak, no jest pace, jest jakiś rapid, playmaker na plus plusie, także nawet ciekawa. O, to jest chyba ten trend z Rusha, tak, tego Trenta można zrobić i wydaje mi się, że ten trend ma trochę więcej sensu, chociaż no tam dostaje się playstyle defensywne, tak, no tutaj się tych playstyle nie, nie dostaje, także to są obie kwestie do debaty, tak, ale w każdym razie, no tak czy siak, no ten trend wygląda bardzo dobrze, tak, no szczególnie na C D M-ie. osiemdziesiąt dziewięć defa, mamy jakiegoś shopa, jakiś podanka, tak, także też jest to dobra opcja. Marcos Llorente też, Llorente też się jakiś łapie, ten promocyjny, tak. Mamy bardzo dobre boosty właśnie do defa, do obrony. Tak samo jakaś złota wersja czy coś takiego, myślę, że też jak najbardziej się tutaj dobrze łapie. Także Marcos Llorente też elegancko, tym bardziej, że on będzie miał te boosty do defensywy bardzo mocne. No to jeszcze Hamsik na przykład podstawowy. Tak, osiemdziesiąt jeden defa, no ja mu podbijamy tego, tę defensywę, tak, także też spoko, aczkolwiek Wydaje mi się, że są lepsze opcje akurat y, niż ten Hamsik, ale też jak ktoś chce Hamsika, to też fajnie wygląda. De Jong właśnie, też się łapie do tego. Podbijamy mu defensywę. Jak ktoś chce jakąś grywalną wersję De Jonga, to wydaje mi się, że ten De Jong jak najbardziej może robić robotę. Aczkolwiek no mógłby mieć właśnie tych playstyle defensywnych trochę więcej, ale no nawet pod te trivelki boost. Zwinność wiadomo spoko, mamy właśnie defensywę, dobrą fizyczność, także grywalna wersja De Jonga jak najbardziej. Ten McTominay też bardzo dobrze wygląda. O, co to się dzieje? Kurna mać, co jest? Nie wiem, co się tu dzieje teraz z tymi stronami internetowymi w ogóle. Mogę wam trochę przybliżyć w ogóle. McTominay też osiemdziesiąt dziewięć defa, intercept, tiki-taka, górna piłka, także jak ktoś go zrobił, no to wygląda bardzo dobrze, tym bardziej, że on ma właśnie sto dziewięćdziesiąt trzy centymetry, także jest giga szafą i ten boost do driblingu naprawdę bardzo dużo tutaj jest w stanie pomóc, tak? Także wygląda mega dobrze. Darwin Núñez się łapie z Informa. Nie, no to nie głupie, tak, bo dostaje cztery na cztery. Jak ktoś chce jakiegoś grywalnego Nuneza, no to akurat tu kurde dobrze to siedzi, bo mamy ten boost do słabszej nogi, do sztuczek. Palhinha nawet jakiś jest. On pamiętał, kurde, jak tam miał jakieś promocyjne karty, to on dawał radę, stary, ile on teraz kosztuje? No całe, co, co równo, nie? No Bruisera w zasadzie tylko ma, no to trochę ten, ale no jako taki D M, bardziej, że ma holdinga na plus plusie. Aczkolwiek no tutaj trochę brakuje mi jednak playstyle defensywnych, ale jak ktoś szuka jakiejś opcji na D M właśnie z Bayernu, mamy prostopadłe, ten biceps też jest w stanie zrobić robotę. On właśnie ma taką sylwetkę ciekawą i jest w stanie tam kurde niszczyć oponentów, no fajna opcja. Bundesligi, co tam jest? Advincula jakiś, no tylko on traci tę chemię, tak, ale spoko <laughs> wygląda. E, co tam, Nunes, o, to jest też ten z S B C, tak, tylko akurat ten Nunes, no to za dużo, kurde, boostu tutaj nie dostaje, także to, to nie ma zasadniczo sensu tego <laughs> robić przy tym Nunezie akurat. Co tam, Guerreiro jest jakiś, on na C M chyba też może grać. O, no to spoko, no jak ktoś chce jakoś właśnie takiego zwinnego, technicznego ziutka na środkową pomoc właśnie z tiki-taką, to ta opcja jak najbardziej wygląda spoko, tym bardziej, że on ma bardzo fajne staty defensywne, tak, no tutaj intercept plus dziewięćdziesiąt dziewięć interceptions, tak, także wiadomo, on jest niski, ale on powinien przecinać te piły dobrze. Każdy w zasadzie aspekty. Ja pamiętam, no chyba w FIFA dwadzieścia trzy czy cztery był właśnie jakaś wersja Guerreiro i on latał zajebiście, także jako taki mega zwinny D M, kurde, fajnie wygląda ten Guerreiro, powinien robić robotę. O Buongiorno się łapie, Kundę też się łapie, także jak chcemy Kundę podbitą jakąś właśnie defensywą, to też spoko. Elshar, jak już mówiłem, tu jakiś Mili Savic też cztery na pięć, no tutaj z podbitymi statami, jakieś linki pod Neymara czy coś takiego, jak ktoś to bardziej takich fi-, fizycznych pomocników, nie wygląda źle. Mbeumo, o, ten też wygląda bardzo dobrze, tak? No tutaj cztery na cztery, nawet playstyle defensywne jakiś ma, bo ma jakiś blok, jakiś intercept, jockey, rapid quick step, osiemdziesiąt osiem defa, cztery na cztery. Te role może trochę takie, no a takim wingback, no może tak, takim czymś bym nie grał, tak? Ale no bardzo zwinny w ogóle, no tylko taki niski, tak? No ale dziewięćdziesiąt siedem defensive awareness, stary. Taki bardzo zwinny, jeżeli chodzi o poruszanie się. Jak ktoś ogarnia gierkę, no to to <laughs> Te, te wszystkie statystyki mu mega pomogą, aczkolwiek no z tymi odbiorami, no to może nie będzie tak dobrze bez shopa, tak? Ale to wygląda bardzo dobrze, jak ktoś chce jakąś taką właśnie opcję mega zwinną, mega szybką, Jockey na plusie plus dziewięćdziesiąt siedem defensive awareness, no to on będzie latał na L dwa i R dwa jak jakiś popierdzielony, nie? <laughs> Który będzie się poruszać niesamowicie, jeżeli chodzi o jakąś kontrolę tempa. O, tu jest na przykład jakiś Gvardiol, no tylko on nie ma za bardzo playstyle defensywnych, ale też ciekawa opcja na środkową obronę. Ktoś chce jakąś tańszą opcję. Lorenzo Pellegrini, tutaj też jakiś piłkarz z Romy, tak? Także no tutaj staty też eleganckie, taki dość wysoki. Nie, jeżeli chodzi o takie rozgrywanie, też ciekawa opcja, aczkolwiek może tych playstyle mogłoby być trochę więcej. A tu gra jakaś Gejoro się łapie, czy dobrze, Gejoro. A, to jest z tego tego. cztery na cztery shop, yy, podanie prostopadłe. Jakiś taki link pod Dembele. To jest jakąś taką zwinniejszą opcję na C D M. Nie takie głupie w sumie. Okej, co my tu jeszcze mamy? Tak, no Mendy oczywiście też się łapie cztery na pięć. No ja bym bardziej Mendiego rzucał do tej defensywnej, ale do tej też można. Mbangula jakiś, kurczę. Inform z Juventusu, Rapid Technical, okej. No spoko, nawet taki, aczkolwiek wiadomo, pewnie tam są jakieś ewolucje pod atak bardziej. Nie, no, no wygląda spoko, tak? Jak ktoś chce jakiegoś piłkarza z Juventusu sobie wrzucić, no to też nie głupie. Okej, Zambrotta też się łapie? Nie, no Zambrotta też spoko, aczkolwiek też chyba bym wrzucił go do jakiegoś bocznego obrońcy, bardziej do obrony i rozegrania, tym bardziej, że on pasuje do obu. Też można, tak? No mają ten boost do defensywy mimo wszystko, aczkolwiek wolałbym do defensywy. Makelele też się łapie, tak? Boost do defensywy, do fizyczności, osiemdziesiąt pięć pace'a, boost do jakiejś zwinności i tak dalej, także też powinien dawać radę. Dalot też się łapie, aczkolwiek Dalota też raczej bym rzucał do bocznego obrońcy. To też można, tak, no jednak te playstyle defensywne mamy jako taki bardziej techniczny ziutek, może mniej defensywnie. Sergio Gomez też pasuje, aczkolwiek tego też chyba jak już, no to bardziej do defensywnej bym rzucał. Co tam jeszcze mamy? O, jakiś Diaz też się łapie, tak, z Informa. Taka opcja dla fanów Liverpoolu jest spoko, aczkolwiek może trochę brak playstyli i roli nie jest jakiś mega wybitny, tak, nie oszukujmy się. Torres no się łapie, ale ten Torres za dużo nie dostaje, no fizyczności dostaje i podań, tak, także to też można. Aczkolwiek to też nie oszukujmy się, że ta ewolucja jakoś mega daje, tym bardziej, że jeszcze ma wyjść niedługo S B C o podstawową, w sensie S B C, ewolucja dla podstawowej ikony, tak, także jeżeli chodzi o taką opcję bardziej z tym Torresem, to bym jeszcze poczekał, tak, no tu też i Militao się jakiś łapie inform, no tutaj też osiemdziesiąt sześć pace'a boost do defensywy też wygląda elegancko, no czy to inform, czy to nawet złota wersja pewnie też bardzo podobnie by wyglądała, także też jest to dobra opcja. O ten Inasy, o tym Inasy już mówiłem wcześniej, jak tam ktoś tego Gyökeresza będzie chciał, ale to raczej do tej defensywnej bym go wrzucał mimo wszystko, żeby dostał playstyle, aczkolwiek no boost do defensywy też jest. O, Smolarek też się łapie, tak, także jeżeli ktoś by chciał Polaka Rodaka, on dostaje właśnie do cztery na cztery, tak, boost do słabszej nogi, boost do sztuczek, naprawdę wygląda bardzo solidnie, tak, no tutaj Smolarek też z tym safe'em jest w stanie zrobić jakiś damage, tym bardziej, że jeszcze mamy tego quickstepa, bardzo zwinniutki, także jak ktoś chce Smolarka wrzucić, wydaje mi się, że to Dobra opcja, jak najbardziej. Tym bardziej, że mamy już te cztery na cztery. Tutaj też Rosicki się jakiś łapie, także też spoko. zero B, oj, nie to. zero B to też się tutaj łapie, aczkolwiek no, no dostaję boost do strzelania, tak. Lepiej chyba i tak zrobić tą wersję specjalną, ale no też nie wygląda źle, tak. No jak ktoś chce jakąś grywalną wersję zero B, to akurat nie zrobił S B C, a ono już się chyba powoli kończy, to też spoko. Rijkaard się łapie, no boost do, do defensywy, do pace'a jak najbardziej spoko też. Jako taki jakiś środkowy pomocnik defensywny też nie wygląda źle. No mają Intercepta, Anticipate'a, boosty jakieś do tego, aczkolwiek no Rijkaard no to jest ten sam case co Torres, czekałbym na tą e, ewentualnie boost do tej ikony, tak? W sensie tą ewolucję ikony. Araujo też się łapie. osiemdziesiąt sześć pace'a, osiemdziesiąt dziewięć defensywy. No wygląda naprawdę na klasowego obrońcę, tak? No może tego intercepta trochę brakować, ale Araujo zawsze robi robotę, tak? Jeżeli chodzi o jego sylwetkę, jego playstyle i tak dalej, tak? No generalnie, no jeżeli chodzi o opcje, no to jest bardzo dużo tych opcji, tak? No tutaj na przykład jakiś Pedri grywalny też może być bardziej tak z informa, no podbijamy tę defensywę trochę, pace'a, prostopadłe podania mamy, jako taki alternatywa dla Xaviego, to jak najbardziej. Ja tutaj też widzę też na przykład Alaba się łapie, Kunia, no to może za dużo nie dostaje, ten Zambo też bardzo fajny ma boost do defensywy, tym bardziej, że on już ma właśnie playstyle defensywne. Inform pewnie też by się złapał do tego, tak? I on ma bardzo dobrą fizyczność, bardzo dobrą defensywę. Tutaj też ta ewolucja daje boost do podań i właśnie mamy tego Intercepta, Anticipate'a, tak, Bruisera, tak, także fajne playstyle defensywne. Także też e, ciekawa opcja, chociaż chyba wolałbym jakiegoś Tchouaméniego, ale Zambo też e, daje radę, jak najbardziej. Grałem tym Zambo trochę podstawowym i był fajny. Generalnie jest bardzo dużo opcji, jeżeli chodzi o tą ewolucję, tak? No tutaj można patrzeć, patrzeć i tu cały czas się znajdzie kogoś, kto się tam jakoś fajnie łapie, tak? No na przykład no to Yamala nawet można zrobić z jakiegoś potła. No i ten no, też nawet jakiś taki grywalny jest, tak? No tutaj mamy właśnie te cztery na cztery, lewą nogę. To wiadomo, tak troszeczkę słabszy fizycznie, tak? Ale też boost do strzelania, zwinniutki, techniczny ziutek, wiadomo jak jest. Dembele też się łapie, ale no Dembele też można, ale no Dembele, jak już masz Dembele i to wrzucasz raczej do Toty Blueprinta i się nie zastanawiasz, bo on z pięć na pięć z tymi boostami, z trzema playstylami to jest masakra na pewno, nie? No i tutaj jeszcze ten, no jedną opcję zapomniałem sprawdzić, no Yaya Toure jest jeszcze, nie? Ten podstawowy się łapie. Powiedzmy sobie szczerze, no ten Toure też zajebiście wygląda, tak? No nie mamy co prawda tych playstyle defensywnych poza Bruiserem, ale jeżeli ktoś szuka właśnie takiej opcji bardziej z takim zacięciem ofensywnym, tutaj te podania prostopadłe też w dalszym ciągu bardzo dobra opcja, szczególnie jeżeli patrząc pod tę metę aktualną, no to piłki prostopadłe świetnie lecą. Wiadomo, boost właśnie do defensywy, do fizyczności, tak, także ciekawa opcja. W dalszym ciągu raczej bym preferował te opcje specjalne, tak, jeżeli chodzi o tego Prima pod finezję, a tamtego drugiego o taką ogólną użyteczność, ale jeżeli ktoś ma Touré, to jak najbardziej można go wrzucić i tutaj też ten boost do statystyk będzie jak najbardziej robił robotę, tak, no Touré jednak ma tą swoją aurę w grze i robi jak najbardziej robotę. Także to był ogólnie przegląd opcji do ewolucji jedenastka Toty. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj, zostawcie łapkę w górę, subika, followka I zapraszam również do sprawdzenia mojego ostatniego filmu odnośnie opcji ewolucji do obrony i rozegrania, a także zaznaczyłem tam bardzo istotną kwestię, na którą trzeba uważać przy przyszłych ewolucjach. Ja wam bardzo dziękuję za dzisiaj. Siemanko, pozdro, do następnego i na razie.